Witam bardzo serdecznie, jestem Zając i dziś będzie szybki info. Chodzi o to, że ostatnim czasem nie ma czasu. Ostatnim czasem nie ma czasu. Tak, yy, chodzi o to, że po prostu nie mam czasu ostatnio, żeby nagrywać vlogi. Tak, raz na jakiś czas może się coś pojawić, ale na razie zawieszam yy, po prostu w, w środę i w niedzielę zawieszam. Dlaczego? Po prostu przez brak czasu. Ja wstaję o godzinie, powiedzmy, nie wiem, szesnastej. Nie, no powiedzmy o szesnastej. O siedemnastej już muszę wychodzić do pracy, nie? Jak wracam z nocki o szóstej rano, to chwilę ogarnę na kompie i id-, idę w kimę. I śpię do, powiedzmy, nie wiem, czternastej. Ja nie mam czasu. A prawdopodobnie jak dobrze pójdzie, hmm, dobrze pójdzie. Jak zależy jak pójdzie. Bo może być sytuacja, na razie nie chcę zapeszać, ale po prostu, że będę z kimś. Może się uda, może nie. Wątpię w to. Mam taką nadzieję, że się to nie uda. Ale po prostu zawieszam na razie działalność. Są vlogi, które są wcześniej. I za jakiś czas pewnie jak troszkę ogarnę się życiowo, wrócę do nagrywania. Bo na razie mam tak. Nie mam czasu, mam pomysły, ale po prostu o nich zapominam. Bo później, jak chcę, jak przysiądę, przysiadam do nagrywania, to chcę yy, nagrać i zapominam. Muszę sobie gdzieś zapisywać to. Chyba. <laughs> Tak więc co, trzymajcie się gorąco. Życzę wam sobie dobrego dnia. Do usłyszenia. Ale...